W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o bardzo podchwytliwych pułapkach, jakie czyhają na nas podczas wyznaczania dziedziny w równaniach i nierównościach z pierwiastkami. Na początku rozwiążemy sobie taki trudniejszy przykład, potem na 6 prostszych przykładach z równaniami i nierównościami pokażę Wam zasady, z czego wynikają te pułapki, o których będziemy sobie mówić, i na końcu taki trzeci, bardziej zaawansowany przykład, który jest do zrobienia w pół minuty, ale jeżeli nie będziemy znali tych zasad, o których sobie opowiemy w pierwszych dwóch przykładach, no to moglibyśmy w nim ugrzęznąć na bardzo długo. Zacznijmy jednak od przykładu pierwszego. Gdybyśmy chcieli postąpić tak praworządnie i rozwiązywanie równania zacząć od wyznaczenia dziedziny, to na początku byśmy napisali, że to wyrażenie pod pierwiastkiem na pewno musi być większe bądź równe 0, czyli x musi być większe bądź równe minus 2. Następnie musielibyśmy napisać, że to, co jest pod tym dużym pierwiastkiem, czyli całe to wyrażenie jest większe bądź równe 0 i rozwiązanie tego warunku już jest trochę bardziej kłopotliwe. Musimy przenieść wyrażenie z pierwiastkiem na jedną stronę, po drugiej stronie zostawić resztę i teraz bardzo chętnie pozbylibyśmy się tego pierwiastka, podnosząc tę nierówność stronami do kwadratu. Ale żeby tak móc zrobić, to musimy koniecznie się upewnić, że obie strony są dodatnie. Czyli musimy założyć, że po lewej stronie ten x, który stoi, jest dodatni. Czyli musimy zrobić takie założenie. Po prawej stronie stoi pierwiastek. Pierwiastek ze swojej definicji zawsze jest dodatni, no bo taka jest natura pierwiastka, że przyjmuje tylko wartości nieujemne. Także tu na chwilę obecną nie musimy nic zakładać. Musimy jedynie założyć, że ta lewa strona, co do której nie mamy pewności, czy jest dodatnia, że jest dodatnia, czyli robimy takie założenie. Dlaczego w ogóle musimy zadbać o to, że obie strony nierówności są dodatnie? No wynika to z tego, że jeżeli wzięlibyśmy zdanie prawdziwe z nierównością, która ma po dwóch stronach liczby ujemne, to przy podnoszeniu do kwadratu z nierówności prawdziwej otrzymalibyśmy nierówność fałszywą. Tak samo, gdy jedna z liczb jest ujemna, przy podnoszeniu do kwadratu z nierówności prawdziwej bardzo łatwo jest otrzymać nierówność fałszywą, czyli nie przechodzimy w ten sposób do nierówności równoważnych, popełniamy błąd przy rozwiązaniu. Tak samo, jeżeli mamy nierówność fałszywą, minus 3 nie jest większe od minus 2, ale po podniesieniu do kwadratu już otrzymujemy nierówność prawdziwą. No i tak samo jak mamy tylko jedną liczbę ujemną po jednej stronie nierówności fałszywej, na przykład takiej, to przy podnoszeniu do kwadratu możemy otrzymać prawdziwą. Nie jest to jednak reguła, ponieważ jeżeli zmienilibyśmy na przykład tutaj trójkę na piątkę, to z prawdy otrzymamy prawdę, czyli tutaj podnoszenie do kwadratu nic nam nie popsuło. Tak samo tutaj, jeżeli byśmy zamienili jedynkę na trójkę, no to z fałszu otrzymamy dalej fałsz, także też tutaj podnoszenie do kwadratu nam nic nie popsuło, ale czasem psuje, czasem nie psuje. Generalnie nie można tak robić, bo wynik takiego działania jest nieprzewidywalny. Nie mamy gwarancji, że otrzymamy nierówność równoważną, a bardzo często otrzymamy coś nieprawdziwego. Także tak absolutnie robić nie można. Trzeba się upewnić, że obie strony nierówności są dodatnie i gdy już się upewniliśmy, to podnosimy do kwadratu i pozbyliśmy się pierwiastka. W tym momencie koniecznie musimy założyć, że to wyrażenie, które tu otrzymaliśmy, które stało wcześniej pod pierwiastkiem, jest nieujemne. Czyli musimy założyć, że x jest większy bądź równy minus 2, Tutaj w tym konkretnym przypadku oczywiście nie musieliśmy tego w tym miejscu pisać, bo już to wcześniej zakładaliśmy, ale generalnie przy rozwiązaniu takiej nierówności jest to założenie konieczne już na tym etapie. Musimy to koniecznie tutaj zapisać, żeby mieć pewność, że pod pierwiastkiem nie stoi liczba ujemna. No i teraz, gdy już mamy takie założenia, no to dalej łatwo. Przenosimy wszystko na jedną stronę, liczymy deltę, x1 i x2, rysujemy parabolę opisaną takim równaniem, przechodzącą przez takie miejsca zerowe, no i sprawdzamy, gdzie jest większa bądź równa 0, ma to miejsce na tych dwóch przedziałach. Dodatkowo uwzględniamy nasze założenia, że x musi być większy bądź równy 0 i większy bądź równy minus 2 i część wspólna tych wszystkich trzech przedziałów daje nam ten przedział, czyli x większe bądź równe 2. No i napracowaliśmy się solidnie, przeszliśmy tutaj przez dosyć trudne momenty, gdzie musieliśmy założyć konkretne rzeczy, nie mogliśmy o tym absolutnie zapomnieć i ostatecznie jako część wspólna trzech przedziałów otrzymaliśmy dziedzinę. No i cała ta praca, którą tutaj wykonaliśmy, okazuje się, że jest niepotrzebna, a co gorsza jeszcze może nas wprowadzić na końcu w błąd, jeżeli uwierzymy, że w ten sposób na początku określając bardzo dokładnie dziedzinę, co jest dobrze tu wykonanym zadaniem, potem nie musimy już nic robić, a to jest nieprawda. Rozwiązując taką nierówność z pierwiastkami cały czas musimy zachować czujność i najlepiej taką dziedzinę budować sobie stopniowo w miarę rozwiązania. Tutaj w ogóle najlepiej jest tak zacząć, żeby spojrzeć na takie równanie w ten sposób. Mamy pierwiastek z jakiegoś wyrażenia i ten pierwiastek ma być równy 2. No to już dziecko w podstawówce powie, że pierwiastek z czwórki daje nam 2, czyli to wyrażenie, które stoi tu pod pierwiastkiem, musi być równe 4. No i w ten sposób pozbyliśmy się tego dużego pierwiastka, uprościliśmy bardzo nasze równanie i nie wykonaliśmy jeszcze żadnego założenia. I bardzo dobrze. Nie musimy pisać, że to wyrażenie jest większe bądź równe 0, bo mamy coś mocniejszego. Jest równe dokładnie 4, a 4 to jest liczba dodatnia. Czyli nie musimy pisać słabszego założenia, że ma być większe bądź równe 0, no bo tutaj mamy je przyrównane do konkretnej liczby dodatniej. No to świetnie, to idziemy dalej. Przenosimy wszystkie wyrażenia na jedną stronę, tak żeby pierwiastek został po drugiej stronie. No i znowu ten najtrudniejszy moment. Chcemy to podnieść stronami do kwadratu, żeby pozbyć się pierwiastka. No i moglibyśmy zacząć klasycznie, upewnić się, że to wyrażenie, które stoi pod pierwiastkiem, jest większe bądź równe 0, czyli kiedy x jest większy bądź równy minus 2, ale dodatkowo, tak jak tutaj, nie możemy zapomnieć, że prawa strona też musi być dodatnia. Tutaj na pewno mamy liczbę dodatnią, bo jest pierwiastek, ale o tym też musimy sobie założyć, że jest liczbą dodatnią, czyli że x jest większy od 4. No i częścią wspólną tych dwóch nierówności jest przedział xów większych bądź równych 4. Zauważmy w tym momencie, że to założenie, które zrobiliśmy tu na początku, jest tak naprawdę niepotrzebne.
To jest dużo mocniejsze. Jeżeli zakładamy, że prawa strona jest dodatnia, to mamy taką sytuację jak w tym wyjściowym równaniu. Pierwiastek z czegoś równa się liczbie dodatniej, czyli możemy napisać, że to, co pod pierwiastkiem, jest równe tej liczbie dodatniej podniesionej do kwadratu, co też jest liczbą dodatnią. Czyli nie ma sensu pisać, że x plus 2 jest większe bądź równe 0, bo mamy powiedziane już w kolejnym kroku, że x plus 2 jest równe jakiejś konkretnej liczbie dodatniej, tutaj zapisanej co prawda za pomocą x, także może nie możemy powiedzieć, że to jest konkretna liczba, ale na pewno jest to liczba dodatnia. Dla każdego x większego bądź równego 4 to jest liczba dodatnia i to także jest liczba dodatnia, czyli mogliśmy tu wykonać podnoszenie do kwadratu, bo obie strony równania są dodatnie. No dobra, to idziemy dalej, przenosimy wszystko na jedną stronę, mamy proste równanie kwadratowe do rozwiązania, na przykład przez deltę liczymy x1 i x2 i wychodzą nam dwa rozwiązania. No i popatrzcie, gdybyśmy spojrzeli na tę dziedzinę, którą tu sobie skrzętnie wyliczyliśmy, która jest dobrą dziedziną, ale która ulega modyfikacji podczas rozwiązania, jest zawężana do przedziału x-ów większych bądź równych 4. Gdybyśmy tego nie zrobili na tym etapie, to obie te odpowiedzi byśmy zakwalifikowali jako dobre. A to oczywiście nie należy do dziedziny, tylko to należy do dziedziny, bo tu jest nasza dziedzina. O tym możemy zapomnieć. Tak naprawdę to jest istota dziedziny do zrobienia w tym zadaniu. Cała wyszarzona reszta jest niepotrzebna. Jeżeli mamy jakieś wątpliwości, to możemy się upewnić. Podstawiamy dwójkę do naszej wyjściowej lewej strony, obliczamy, że wychodzi 0. Nie jest równe 2. A jak siódemkę podstawimy, to wychodzi nam 2, czyli równanie jest spełnione. Jest to jedyne rozwiązanie tego równania. Także to, na co chciałbym Was bardzo uczulić, to zawsze jeżeli macie równanie bądź w szczególności nierówność z pierwiastkiem i chcecie ją podnieść stronami do kwadratu, to musicie mieć pewność, że obie strony są dodatnie, zwłaszcza ta strona bez pierwiastka. No bo pierwiastek z definicji jest dodatni i w szczególności w przypadku równania w ogóle nie ma się tym co przejmować, co się dzieje z wyrażeniem pod pierwiastkiem, bo w kolejnym kroku już dostajemy mocniejszy warunek niż to założenie, które tu wykonaliśmy. Oczywiście to wszystko jest poprawne, ale najzwyczajniej zbędne. No i szkoda czasu na te rachunki, jak i tak później musimy zachować czujność, żeby uściślić naszą dziedzinę podczas rozwiązania, no i nie wpaść w tą pułapkę, że zaklasyfikujemy złe rozwiązanie do niepełnej dziedziny. No dobra, to spójrzmy na przykład drugi, na 6 prostych przykładów. Na zielonych polach mamy obie strony równań i nierówności dodatnie, a w drugim przykładzie mamy jedną stronę na pewno ujemną. I zobaczmy, co tu się wydarzy. W pierwszym przykładzie pierwiastek z x równa się 2 możemy bezkarnie podnieść to równanie stronami do kwadratu, bo obie strony są na pewno dodatnie. To znaczy powinienem precyzyjnie mówić nieujemne, bo pierwiastek jeszcze może być równy 0, ale wiadomo, o co chodzi. Podnosimy do kwadratu, wychodzi x równe 4. No i oczywiście można byłoby tu zrobić założenie też, że x większy bądź równy 0, ale nie ma sensu, bo tu już mamy przypisaną do x konkretną liczbę dodatnią, więc to założenie tu by nic nam nie wniosło, mamy dobrą odpowiedź do tego równania.
A w tym przykładzie tak samo podnosimy do kwadratu, obie strony nierówności są dodatnie, bo pierwiastek ze swojej natury jest dodatni, no i wychodzi nam, że x jest większe od 4 i znowu otrzymujemy warunek mocniejszy niż x większe bądź równe 0, więc nie musimy uwzględniać dziedziny samego pierwiastka. Natomiast w przykładzie trzecim, jak podniesiemy do kwadratu, to otrzymamy x mniejsze od 4, ale nic nie wiemy o tym, od czego mają być x większe. Zarówno tutaj, jak i tutaj z tego rozwiązania już wynikało, że x jest większe od 0, a tutaj nie mamy tej sytuacji, więc koniecznie musimy dołożyć to, co wynika z dziedziny pierwiastka, czyli że x musi być większy bądź równy 0 i dopiero to jest pełne rozwiązanie tej nierówności. No to taka najtrudniejsza sytuacja, gdy pierwiastek z czegoś musi być mniejszy od liczby dodatniej. W tych dwóch przypadkach w ogóle nie musimy się przejmować dziedziną pierwiastka. Popatrzmy teraz na trudniejsze sytuacje z liczbami ujemnymi. Co tu się dzieje? Pierwiastek z x równa się minus 2. Gdybyśmy to podnieśli do kwadratu stronami, to otrzymamy x równa się 4, co jest całkowitym błędem. Pierwiastek nie może nigdy wyjść ujemny dla żadnej liczby rzeczywistej. W tym momencie, jak otrzymujemy takie równanie, to nie możemy podnieść do kwadratu, tylko musimy od razu napisać, że to jest równanie sprzeczne, nie ma rozwiązań. Podobnie w tym drugim przykładzie, jeżeli podniesiemy stronami do kwadratu taką nierówność, to otrzymamy x większe od 4. No i co to jest za rozwiązanie? Dobre czy niedobre? Oczywiście jest błędne, ale uwaga, przecież pierwiastek z x zawsze jest liczbą nieujemną, zawsze jest większy bądź równy 0, czyli ta nierówność jest zawsze spełniona. Nie możemy jej na pewno podnieść do kwadratu, ale ona jest zawsze prawdziwa. Ale co to znaczy zawsze? Wtedy, kiedy w ogóle ma sens pierwiastek z x, czyli gdy x jest większy bądź równy 0 i to jest rozwiązanie tej nierówności. Niby prosty przykład, ale nie wcale taki oczywisty. Trzeba po prostu myśleć w sytuacji, gdy mamy nierówności bądź równania z pierwiastkami, co tak naprawdę się dzieje. Bardzo uważać na znaki stron. No to popatrzmy na ostatni przykład. Podnosimy tutaj do kwadratu stronami taką nierówność i gdybyśmy to zrobili wprost, to otrzymamy takie rozwiązanie, które jest oczywiście błędne, nawet gdybyśmy tak jak w przykładzie powyższym dodali założenie na x, że musi być większe bądź równe 0. To nadal to jest błąd. Dlaczego? Bo pierwiastek nigdy nie może być mniejszy od liczby ujemnej, nigdy nie może być liczbą ujemną. Czyli to jest po prostu nierówność sprzeczna, ma brak rozwiązań. Czyli podsumowując, jeżeli któraś ze stron równań bądź w szczególności nierówności z pierwiastkami jest ujemna, to nigdy nie możemy podnosić stronami do kwadratu, zawsze nas to doprowadzi do czegoś złego. Jeżeli natomiast obie strony są dodatnie, tak jak tutaj, to możemy bez trudu podnosić do kwadratu, ale pamiętajmy, że jeżeli mamy nierówność mniejsze w stronę pierwiastka z x, no to wtedy musimy dodać jeszcze założenie o dziedzinie. Tutaj oczywiście też możemy dla bezpieczeństwa pisać te założenia, że x większe bądź równe 0 i tutaj, i tutaj, to po prostu nic nie wniesie do rozwiązania, będziemy bezpieczniejszy, więc lepiej pisać, chyba że będzie sytuacja taka jak w przykładzie trzecim. Tutaj, gdybyśmy chcieli zrobić założenie odnośnie wyrażenia pod pierwiastkiem, czyli sprawdzić, kiedy ten wielomian jest większy bądź równy 0, no to solidnie musielibyśmy się napracować, a nie trzeba tutaj tego robić. Popatrzcie, mamy pierwiastek z czegoś większy od x kwadrat plus 1. To wyrażenie na pewno jest dodatnie, czyli możemy śmiało podnieść tę nierówność stronami do kwadratu. Pierwiastek jest liczbą dodatnią i prawa strona jest liczbą dodatnią. Nie musimy tutaj robić żadnych założeń. Podnosimy stronami do kwadratu, pierwiastek nam znika i w tym momencie ktoś mógłby powiedzieć, że hola hola, to jest ostatni moment, żeby założyć, że to wyrażenie, które przed chwilą stało pod pierwiastkiem, jest większe bądź równe 0. Ale to jest zbędne założenie, ponieważ tu mamy zagwarantowane, że jest większe od jakiejś liczby dodatniej, czyli nie musimy pisać dodatkowo, że jest większe bądź równe 0. To jest całkowicie zbędne, niepotrzebna robota, zresztą całkiem nieprzyjemna robota tutaj do wykonania. No dobra, no to gdy to już wiemy, no to możemy jechać dalej. Przenosimy wszystko na jedną stronę i widzimy, że dużo wyrazów tu nam się odejmuje. Otrzymamy bardzo prostą nierówność wielomianową, wyciągamy x przed nawias, tutaj wzorem skróconego mnożenia rozbijamy, no i rysujemy wykres tego wielomianu. Zaznaczamy miejsca zerowe i patrzymy, gdzie jest on większy od zera. Ma to miejsce tutaj oraz tutaj. Czyli rozwiązaniami tej nierówności są te dwa przedziały, ich suma od 1/3 do zera plus od 1/3 do plus nieskończoności. Przykład rozwiązany. A gdybyśmy próbowali to rozwiązać, to byśmy tu ugrzęźli i nic by to nie wniosło do ostatecznego rozwiązania. W ogóle z taką dziedziną w takim przypadku się nie trzeba przejmować, dlatego warto o tym wiedzieć i podchodzić tak rozumnie do rozwiązywania takich nierówności, zastanawiać się w szczególności, gdy sprawdzenie jakiegoś warunku byłoby kłopotliwe. Jeżeli tu stoi zwykły x, no to warto zapisać, że x większe od zera, nawet jak nam się to nie przyda, no to nie stanowi to dla nas kłopotu. Ale jeżeli wyznaczenie takiej dziedziny w tym przypadku byłoby kłopotliwe, a jest niekonieczne, to absolutnie nie wolno tego robić, żeby po prostu nie wpakować się w kłopoty. No dobrze, ale jeżeli na maturze by pojawił się taki przykład, to co? Nic tu nie pisać? Absolutnie. Powinno się napisać albo zdanie komentarza, że wyrażenie po prawej stronie jest dodatnie dla każdego x rzeczywistego, więc można podnieść stronami do kwadratu, albo też możemy napisać inaczej, po prostu założenie, że prawa strona musi być większa bądź równa 0, czyli żeby móc podnieść tę nierówność stronami do kwadratu, to nie ma żadnych ograniczeń na x. Oczywiście to nie jest dziedzina tego pierwiastka, tak jak już sobie powiedzieliśmy, ale nie ma sensu jej wyznaczać, ponieważ w kolejnym kroku i tak widzimy, że to wyrażenie, które stało pod pierwiastkiem, jest większe od wyrażenia na pewno dodatniego. No i w ten sposób szybko i sprawnie rozwiązujemy taki przykład.